Czaj, uciekł. Na low. Dawaj, rzucaj! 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 Czaj, rzucaj! Dwa serca! Na pół! Czaj, rzucaj! Rzucaj! Zabiję mnie, no! Dawaj!
Dawaj go.
Na pół zjadł! Rzucaj! Mam ci pokazać?
<laughs> Perfidnie. Kobłęba time reaction dziada. <laughs> Postawiłem kobłęba. 200 osób.
Tepa!
Survivalu.
Tepa! <laughs>
<laughs> Tu śmiech zesrany. <laughs>
Jest. Na trapa ja chcę go. Czekaj, daj mi go. Daj mi go. Proszę. Proszę.
To bierz go.
A na tego słabego może, co?
Wiem, jak go w kobłęba biorę i szybko bierz go w kobłęba, ja rozwalę dirta pod nim. Dawaj. Dawaj i w kobłęba go. W kobłęba go. Wiem.
Co? No dobra. Dobra, tepnął.
Czemu ty się mutujesz, pedale?
Zabiłem! Tepnął.
Czemu ty się mutujesz, debilu?
Pomożesz?
Nie, bo się wyciszasz.
Mam patole w domu. A chcę film nagrać, a to słychać na filmie. Tata się kłóci z matką. Tepaj.
<laughs> Wbijam. Odcisz się, bo muszę info wiedzieć. Dobra.
Wiem, zajebiście. Spoko info. Pozdrawiam na
Leży jeden z kibli.
Co za debil. Uciekaj, tepaj mnie. Rasti, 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 rasti. Rasti, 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 rasti.
Cicho, polizałem przez ciebie!
No, bo ja ci przeszkadzam oczywiście.
Tepnął!
Mam full mam full mam full. Woohoo! Zaraz zdedam. Parobiarstwo, bombiarstwo.
Zabiłem jednego.
Pozdro, kastirackie.
Czekaj, lecę jeszcze po drugiego.
Good morning, Kastiracki.
Czekaj, wbijam się w niego. Dobra, tepnę cię pod content.
No.
Tepasz? Ja cię tepnę na górę, będziesz zrzucał. Hitnąłem! Dawaj, walnij. Kilka, kilka, nie! Kilka! Dawaj jeszcze jedno. Czekaj, stop, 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 stop!
Zamurował. Idę rozkopać.
Dawaj, jeden dripstone i on padnie.
Słuchasz, co ja mówię do ciebie?
Ta.
To co powiedziałem?
Że idziesz rozkopać, ale zaraz. Czekaj, bo kobłęba, ja się wyregeneruję. O, dobrze, dobrze. Czekaj, bo zabuduję. Dead!
Ginol! Mam lat 8, nick podejrzany. Może to być dobry gracz. Ale ja jestem spoceniec, który tepa. Tepnął. Co? Wyszedłem! Jestem Bogiem! Tepaj!
Tepaj! Błagam!
Zabiłem. Jeszcze drugi.
I my się tepliśmy do tego samego! <laughs> Co? Tepliśmy do tego samego! Ty to rozumiesz? Ja biję! Mam lepszy miecz, nie bij go! A, nie rozumiesz,
Czekaj, czekaj, dripy, dripy mogą lecieć. Zabuduj górę.
zapomniałem, że ja z debilem gram.
Ja stąd wyjdę.
Wychodź stąd.
Wyszedłem.
Zrzucaną zrób. Rób zrzucaną.
Dobra.
Zrzucaj!
Jeszcze nie, jeszcze nie. Ja tam muszę na górę wyjść.
Pa, hita mnie już, patrz. Czekaj.
Mów kiedy zrzucać.
Teraz!
Klapy tu nie ma nawet. Muszę skraftować. A nie, mam.
Nie, nie zrzucaj.
Mów kiedy.
Dawaj. Zginął.
No i duo. Tepnął.
Tepnął.
Ja I mut.
To! Błagam. Wchodź na głównym, tepaj! Na główne! Szybko!
Są na dole. Dawaj do podziemi, spróbujemy.
Zrzucaną.
Wkop się i ja po prostu zacznę zrzucać.
A ty gdzie ty jesteś? A ty tam jesteś, dobra! Ja myślałem, że ty gdzieś zostałeś. Czekaj, bo ja wody nie mam, w ogóle wody nie mam. Dwóch nedę mam na sobie.
Wejdź w podziemia.
A ja mam dwóch... Łatwo powiedzieć.
Ja się wkop po prostu. Ja ich odknokam trochę.
A, dobra, ty jesteś, dobra, tu jesteś, dobra, czekaj.
Wkop się.
Kopuję się, próbuję się kopać.
Wkopuj się i ja od razu zacznę zrzucać.
Dedam!
O Boże.
Aha, siłka 2, siłka 2. Nie było szans.
Czekaj, ja teraz uciekam.
Tam było 5 typów, nie było szans.
Czekaj, uciekam.
A dobry plan był z tym, że będziesz zrzucał. Trzeba tak znowu zrobić. Ucieknij i tepnij mnie. Ucieknij, ucieknij i tepnij mnie. Musimy się dobrać. O!
Ej, Nick!
Dedam! Czekaj! Nokanu trzeba robić, no. Dawaj, jest. Perły! Perły miał. Serca! Wystakowaniec! Co? Ucieknij! Proszę!
Oni tu tron budują. Uciekam.
I sobie budują, wiesz, taki luzik mają. Dawaj sobie zbudujemy.
<laughs> Tepa.
Błagam! Wszedł! Ja pierdzielę! Ledwo co wyleciał. Wkopuj się! Wkopuję się! Jest dziura! Jest dziura! Wrzuć go tu, tu jest dripstone! Wrzuć go tu. Jak ktoś tu wlezie, to jest po nim. Dajesz radę?
Oni się boją podziem.
Trzeba ich wepchać. Leć do góry.
Może trapa zbudujemy na nich.
Wiesz, to jest free kill. To jest free kill, to jest taki free kill zasrany.
On się patrzył w tą dziurkę, tak on wszędzie wejdzie. Ścigamy się?
Ta, musimy go zabić, musimy. To jest free killek. Jak wrzuciłem go do podziemi, to on tak się zesrał, wyleciał elką człowieku z prędkością światła. Szybciej od siebie robię. No debilu, czemu wszystko tak psujesz? Dobra, nie nagrywam z tobą. Idę grać z innym chłopem. Nara. Nie! Bo już zazdrości, że szybciej od niego się wykopałem od śmiecia zasranego, co mi kobłęby stawia na mordę.
Nie wykopywałeś się szybciej.
Pies. Zazdrościsz mi po prostu, boli cię to, serce cię boli. Ale to są takie kilki.
Zróbmy trapa. Ej, a może na wodę? Nie.
Ale oni cały czas w innym miejscu są. Oni sobie grają, czują wajbik świąt, oni sobie chodzą na RTP i tepają.
O tu. Może.
Nie miałem opsa ani knoka.
Rozlewa się woda. Czekaj, wodę rozlewam. Natura! Natura! Kejwik. Woda ci pomoże? Rozlać? Od góry? Od góry rozlewam. Trzymaj. Nie! Tepaj. Tepaj.
<laughs> Nie.
<laughs> Tepaj od razu. Musimy, musimy. Dam ci dripy ten i się wkopiemy.
A to są takie freakille.
Trzymaj.
Wiesz, jak oni... Im się ręce pewnie trzęsą.
Trzymaj.
Kuba i ty, i ty.
Tepnął.
Tepnął! <laughs>
Jinx. Tepło.
Tepło! <laughs> Jest! Ha!
Knok. To jest 4-3 ziomek. No dwóch jest, będą ci na łeb.
Czekaj, nie strzela. Zrzuci cię. Zabuduj bok. Jest.
Z logo. Mam drugiego. Zrzuciłem drugiego.
Ja Maxa biję.
Chodź po tamtego, bo ten jest nowy. Jakby. Ej, żeby łódki nie pomyślał.
Co? Nie widzę, nie wiem gdzie jest. O, jest. I na gdzie? Na ile est?
Na S, na South.
O Boże, tama.
Czy mam go w kobłębach?
Ja królika gonię.
Królika?
<laughs>
Zabiłem. 5 dwójeczkę, kurde. Łuk!
Wszystko chowaj do shulkera, żeby potem nie było.
Wiem, wiem. Tepamy do kolejnego.
Wiesz, to bardzo dobrze. Ostatnia akcja.
Dźwignię mam dla ciebie. Tepnął.
Tepnął, idę. Idę już. Chorus.
Zabudowałem. Czaj, czaj, czaj. Wyszedłem. Idę po to na górze, żeby nie zrzucał.
Zabijam go.
Ej, wknokałem do trapa drugiego.
Zabiłem! No dobra.
Otwórz, otwórz.
Otwieram. Dawaj.
Zrzucać?
Ta. Nie, nie rzucaj!
Okej, sorry. Mów kiedy.
Zabiłem.
Dobra, ładnie.
O kurde. Co my robimy, ty?
Pamiętaj, tylko te dobre bierz i ty. 4-3. Ja pierdzielę. Włączyłem dla was nagrywanie.
Co?
Mam ten 0 PSC, przyszedł tu w Nedesecie i mam diaksowe buty.
Gdzie ty jesteś?
No tam, w tamtym miejscu. A ty logłeś?
Tepać? Ucieknij. Ucieknij, jestem na spawnie. Uciekaj.
Uciekam. On za mną On ma diaksowy kill-off.
Błagam.
Nie, Nedę.
Boże.
Ale uciekam mu, nie umiem je dogonić. Mam dwa koby.
Proszę cię, tepnij mnie. Tepać już?
Tepaj, tepaj, 3 sekundy.
Ja pierdzielę, tepnij mnie.
A zrzucaną?
Proszę, Ta, ja nie mam knoka, to ja będę zrzucał.
Dobra, to od razu zrzucaj, dobra, słyszysz? Od razu zrzucaj.
Czekaj, czekaj, klapę szybko robię.
Oj.
Mam klapę. Zrzucać?
Czekaj, czekaj, czekaj. Wal. Czekaj, uciekł. Na low. Dawaj, rzucaj, rzucaj, rzucaj. Czekaj, rzucaj. Dwa serca! Na pół! Czekaj, rzucaj. Rzucaj. Zabiję mnie, no, dawaj.
Dawaj go.
Na pół zjadł, rzucaj. Ucieka, ucieka.
Buduje się do mnie.
Ucieka, chodź.
Ja pierdzielę, co to za akcja była. Rób kolejną zrzucaną mu, zaraz. Robię mu zrzucaną!
Zrzucaj. No to dawaj, to podkop. Dead!
Te!
<laughs> Ja pierdzielę. Co?
Mam dwie części. Jak coś.
Spodnie mam i kilo. Ej, to jest najlepsze zagranie.
Dobra.
Ta zrzucana. Oficjalnie najlepszy sposób na trapowanie.
A te wiesz, że tam jest...
No najlepszy gracz nawet może zginąć.
Uciekaj stąd, uciekaj. Tepam się sam. Nie czekam na Lejroxa. Tepnął. Co to jest? A to nie cheater, ty? Cheater. Leży. Cheaterek. O, wstakowany. Tepnął. Dobra, jedno tepnięcie z replay modem. O, ho, ho. Lognąłem. Zobaczymy, czy Horus wytepa. Oho, oho.
Jak to z nedekami?
Nie ma co chyba.
Z czym?
On ma miecz 21%?
Ale z czym?
Taki słaby? To jest jakiś Steve'ek.
Ej, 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 ej. Wiesz, co ja wymyśliłem, człowieku?
No ja mam nedetypa.
Najlepszy plan na zabijanie.
Ja mam jednego nedetypa, jakiego z mieczem 21.
Wbijam! Daj mi powiedzieć, bo to jest mega dobre.
Jesteś czy nie?
Jestem, zginiemy po korze, ale okej.
Okej. Oj, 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 oj.
No, mówiłem.
Może Horus wytepa, ty.
Nie możesz być w kobłębie, tak mi kiedyś mówiłeś.
Co?
No nie możesz być w kobłębie, tak mi kiedyś mówiłeś, tak prawda. Można ich zabić nawet. Ucieknij, ucieknij.
Dobrze, dobrze. Próbuj, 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 na spokojnie. Tylko powiem.
Mam pomysł. Mam pomysł.
Jaki?
Nie podbijają mnie, więc będzie się dało to rozwalić.
Aj, umyślą, dobrzy są.
Nie są dobrzy.
Rozwalaj owca na wprost siebie i
To patrz teraz.
potem...
O! Czekaj. Trzeba przystopować to bicie mnie. Co? On ma jakieś cheaty! Pa, próbuję mnie podbić, ale zniszczę teraz.
Jest. Zabuduj tamto. Dawaj, dawaj. Błagam. Blok tam postaw. Blok, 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 blok. Blok. Brawo. Brawo, że... Blok musisz tam postawić.
Czekaj, czekaj, nie mam wody. Padnę. Czy może jestem wyżej? Myślisz, że padnę?
Nie, nie padniesz. Mogłeś postawić blok.
Wiem, że mogłem, ale cio. Ajaj.
Ten szmaciarz cię bił tak. Tepaj się, kordy trzeba iść. A to inteligencja. Ja też nadę biorę.
Oni mnie nie tepną, oni mnie nie tepną.
O! Chorus w łap.
Ja nie mam takich rary. Oho, to są oni! Ej, wyjdziemy! Może. Ej, spróbuję się jakoś rozkopać. Czaj! Rozkopałem!
Zrzucaną rób! Dedam.
Wyszedłem! Spróbuj, spróbuj! Wyszedłem!
Wyszedłem.
Musimy jakoś wyjść. Czaj, wodę masz?
Nie mam, mam.
Musisz jakoś wyjść do góry i mi pomóc. Ale oni nas leją. Wylej wodę! Rozdzielmy się. A, oni się też rozdzielają.
Ale ja bo dedam.
Cześć, zakobebuję go. Musisz wyjść, musisz wyjść. I później jakoś od góry mnie uratujesz. Musisz jakoś wyjść. Dasz radę?
Nie. Jak on mi bije tyle serc.
Ale stawię opór, stawię opór. Jestem cały opluty. Nie wiem czemu.
<laughs>
Uciekłem!
Pomóż.
Padłem! Padłem. Nie patrzyłem na serca.
Zrzucaną robimy, zrzucaną robimy.
O! Dawaj, no spróbujmy.
Dawaj. On ora od siebie. Czemu on od siebie ora?
Jestem lepszy, nie czaisz? To jest cipa jebana.